Cześć, z tej strony CryMore i dzisiaj chciałem porozmawiać na temat mineralizacji wody i problemów, jakich się nabawiłem w hodowli krewetek związanych z jedną rzeczą, a mianowicie z przecedzaniem salty i unikaniem wlewania do akwarium nierozpuszczonych cząstek. Do tej pory używałem mianowicie tego mineralizatora, ale nie w takiej formie, jak proponuje producent, a przecedzałem go przez sitko z gazą, tak żeby uniknąć nierozpuszczonych cząsteczek i doprowadzić do takiego nasyconego roztworu, który jednak z czasem przyczynił się do wielu problemów w mojej hodowli. Mianowicie robaki zaczęły mieć problemy z wylinką i zaobserwowałem, że tracę duże robaki. Tracę duże robaki, dużych robaków jest coraz mniej. Małe oczywiście są bardziej wytrzymałe, więc wytrzymują te skoki parametrów bądź niedostarczenie odpowiednich składników do wody. No ale duże krewetki odpływały, znikały. Samice po ciąży miały problemy z wylinką. Miałem bardzo dużo przypadków zjadania żywcem samic, które nie wyszły ze skorupy. I tak dochodziłem, dochodziłem, czym to może być spowodowane. No i doszedłem, że jednak forma przygotowania mineralizatora do uzdatniania wody po filtrze odwróconej osmozy jest niewłaściwa. <clears throat> Po coś te cząstki nierozpuszczone tam są, po coś producent nas o tym informuje, żeby wszystko do wody miało trafić. No niestety taka troszeczkę nadgorliwość człowieka, że chce zrobić dobrze, ale bardziej dobrze dla siebie niż dla robaków. No i potem biorą się z tego problemy, dlatego przejdźmy jeszcze raz do tych soli. Zarówno na salty shrimp, jak również na salty bee i Premium i Basic. A producenci informują nas, że wszystkie nierozpuszczone cząstki muszą trafić do zbiornika. No i zrezygnowałem z tego. To już się u mnie nie pojawi. To jest jakaś resztka, którą gdzieś wyleję pod rośliny w ogrodzie, w wiadrze wody. Przeszedłem na sole salty bee. W działających zbiornikach stosuję salty bee i wodę przygotowuję na samych saltach plus mk breed Red Diamond. Przygotowuję tą wodę na 280 mikrosiemensów, co daje nam około 6-7 GH.
Bo też te testy kropelkowe ciężko, ciężko uwierzyć. No i zobaczcie, tutaj też zastanawiał mnie ten mech, który zaczął gnić od dołu, mimo że bardzo dużo światła do niego dociera. No to coś się z nim działo niedobrego. Nowe gałązki, piękne, zielone, a tutaj taki syf brązowy. Do tego troszeczkę poczytałem w necie, no i mam w każdym zbiorniku bucki. A bucki ciągną z wody dużo minerałów. I być może zabierają jakieś minerały naszym robaczkom, które potrzebują ich do życia, do budowy pancerza, do regeneracji po ciąży, po maluchach, po wylince. I powiem Wam, że od miesiąca stosuję same salty bee Premium, uzdatnione na 260, 270, a ostatnio już idzie 280 mikrosiemensów i jakby nie bawię się w aptekarską dokładność, no przynoszą bardzo duże efekty. Robaki zrzucają piękne wylinki, maluchów śmiga po prostu na potęgę. A robaczki rosną i te duże krewetki mają się świetnie, nie są ospałe, nie chowają się w kątach, tylko prezentują nam się bardzo ładnie. I tutaj w sumie ten zbiornik, który Wam pokazuję w chwili obecnej, to jest zbiornik, w którym wszystko co najgorsze się zaczęło. No po prostu straciłem, już nie mówię ile pieniędzy, ale ile pięknych robaków właśnie w związku z tą niewłaściwą mineralizacją na przecedzonych saltach. Dlatego chciałbym Was wszystkich ustrzec przed tym. Nie bójcie się tych nierozpuszczonych cząsteczek do wody. Odczekajcie godzinkę, zanim wymienicie wodę i będzie wszystko w porządku. Wszystko się rozpuści, będziecie mieli docelową wartość przewodności. No i tutaj też bardzo, bardzo dużo dorosłych robaków straciłem. No robaki podrosły troszeczkę, więc te, co są już tutaj, mają się świetnie. I też tutaj rośliny nie rosły. Dołożyłem jeszcze takie mchy od kolegi Kończyny. Specjalnie zamówiłem sobie weeping moss na takim patyczku do przyssawki, który się rozrasta, jest jakby takim wskaźnikiem tego, że dzieje się w akwarium dobrze. No więc moje zbiorniki wychodzą na prostą. Rzut na kolejny zbiornik, gdzie Wszystko zaczęło się od dwóch samic wine red i jednej samicy blue bolt. No i oczywiście tych samic już też nie ma, bo one odpłynęły i zostały małe krewetki. No ale one teraz podrastają, noszą jajka, rzucają maluchy, więc jest wszystko dobrze, więc coś w tej mineralizacji było nie takiego, co najbardziej nie odpowiadało dorosłym krewetkom, dużym krewetkom, które tej energii na proces wylinki i regenerację potrzebują znacznie więcej niż maluchy. No i to jest taka moja uwaga cenna, która dużo mi dała, nauczyła mnie pokory i myślę, że w hodowli krewetek jestem bogatszy o nowe doświadczenia. Tutaj Blue Tigery. U Blue Tigerów robiłem zawsze większą przewodność, więc one praktycznie nie ucierpiały. Mają się świetnie, maluchów lata bardzo dużo. Teraz przewodność w tym zbiorniku jest około 380. W całej reszcie około 300, 290 to zależy. Słuchajcie, narzekałem na platinum soil. Zbiornik jakby po 6-7 miesiącach też wystartował. To jest zbiornik na platinum soil z tymi pandami, miksem i z tymi blue boltami. No dzieje się, nie jest źle, chociaż ja jestem zwolennikiem bardziej Beni czy Envy. I tutaj macie super red krystale na Envy, które mają się rewelacyjnie. Zbiorniczek funkcjonuje, no ale rychło w czas wyłapałem ten błąd z mineralizacją, konsultowałem się z kolegą, który mnie na ten trop naprowadził, no i chciałem się z Wami podzielić tym, żeby w Waszych hodowlach nigdy nie popełniać tego błędu i nie rozdrabniać soli, nie przygotowywać ich <clears throat> na przyszłość, tylko sypać po prostu z pojemniczka na bieżąco, bo jak macie ładne robaki, to po prostu ich szkoda. Szkoda czasu, zwłaszcza że tutaj jak stracicie samicę w jednym zbiorniku, no to macie w plecy kilka miesięcy, zanim pojawią się maluchy, no i <clears throat> no jest to takie niewdzięczne i niejednego krewetkomaniaka może zniechęcić do dalszej hodowli robaczków, a przecież w gruncie rzeczy one dużo nie potrzebują, potrzebują tylko, żebyśmy byli systematyczni, konsekwentni i nie starali się sobie zrobić dobrze, robili wymagane minimum, które sprawi, że im będzie dobrze. Taki rzut na moje robaczki. Ja Was bardzo serdecznie pozdrawiam, życzę Wam miłego weekendu, trzymajcie się i pamiętajcie o odpowiedniej mineralizacji wody. Cześć.